Hej, dzisiaj zapraszam Was na film o tym, jak przygotować kruche babeczki z kremem z białej czekolady oraz kardem z marakui. Myślę, że to jest najfajniejszy okres, jeśli chodzi właśnie o tropikalne owoce i cytrusy, bo w styczniu można je znaleźć w supermarketach i myślę, że to jest idealna okazja na to, żeby właśnie wypróbować przepis na te babeczki. Są one zrobione z kruchego ciasta, mają w środku ganache z białej czekolady, no i ten kard z marakui, który trzeba przygotować dzień wcześniej. Myślę, że to jest bardzo fajne połączenie smaków i zachęcam Was również do zostawienia komentarza na dole, czy właśnie takie przepisy Wam się podobają, czy jednak wolicie więcej makaroników i artystycznych tortów. Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi, więc zapraszam Was do obejrzenia przepisu. Około cztery owoce marakui kroimy na pół, a następnie wydrążamy z nich pulpę. Następnie w niedużym garnku roztrzepujemy jajko, żółtko i cukier, najlepiej oczywiście przy pomocy rózgi do ubijania, a następnie odrobinę podgrzewamy na bardzo wolnym ogniu, oczywiście mieszając. Następnie dodajemy masło, marakuję i odrobinę soku z cytryny i z powrotem kładziemy garnuszek na mały palnik i powoli podgrzewamy, nieustannie mieszając do uzyskania gęstej, gładkiej konsystencji. Następnie przelewamy tą masę do słoiczka albo do jakiejś miski i odkładamy na jeden dzień do lodówki. Kolejnym krokiem jest przygotowanie ciasta kruchego i tutaj można to wykonać na dwa sposoby. Albo użyć miksera, albo wyrobić to ręcznie. Dla tych, którzy robią to ręcznie, to polecam mąkę przesiać, następnie dodać masło, szybko posiekać nożem do momentu, aż będzie to przypominało kruszonkę, a następnie dodać żółtko, cukier, sól, zagnieść, uformować taki placek, który owinąć należy folią spożywczą i odstawić do lodówki na około godzinę. W tym czasie można foremkę do muffinek wysmarować masłem i opruszyć mąką, a następnie rozwałkować ciasto na około dwa do trzy milimetry i dużym kubkiem albo jakąś szeroką szklanką powycinać kółeczka i powkładać je do foremki. I tak przygotowaną foremkę wyłożoną ciastem starczy na około dziesięć, jedenaście, a nawet dwanaście babeczek. Wszystko zależy od grubości ciasta, jaką rozwałkujecie. Wkładamy do piekarnika na około osiemnaście minut do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Następnie studzimy i zabieramy się za czekoladowy ganache. Do śmietanki kremówki dodajemy białą czekoladę, a następnie rozpuszczamy ją w mikrofali albo w kąpieli wodnej. Następnie chłodzimy, najlepiej przez około godzinę w lodówce i ubijamy mikserem.
Ubijamy tak długo, aż uzyskamy odpowiednią konsystencję ganache, a następnie wykładamy wszystkie babeczki odpowiednią ilością kremu. Nie trzeba się przejmować, że trochę tego kremu zostanie, resztę kremu zabarwimy i udekorujemy jeszcze sam wierzch babeczek. Kolejny krok to wyłożenie babeczek marakujowym kardem i tutaj musimy sobie pomóc również łyżeczką w wyrównaniu powierzchni tego kremu, ponieważ jest on dosyć gęsty. Kolejnym krokiem jest przygotowanie jeszcze dekoracji. Nie jest to element obowiązkowy, ale ponieważ zostało mi trochę czekoladowego ganache, to stwierdziłam, że zafarbuję go na fioletowo, bo fajnie się wtedy będzie komponował z żółtą marakują. I końcówką Wiltona jeden M wycisnę parę kwiatków na boku każdej babeczki. Tak przygotowane kruche babeczki z marakują i z białą czekoladą są już tak naprawdę gotowe do tego, żeby je zjeść. Mam nadzieję, że spróbujecie ich we własnym domu, że spodobał Wam się ten przepis. Kciuki w górę, jeśli tak. Zapraszam również do subskrybowania kanału oraz na inne filmy makaronikowe albo tortowe, to już jak wolicie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pa!